Dzień dobry, kochani, was witam w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj jest kolejny wakacyjny dzień, wakacyjny vlog, ale ogólnie znowu taki luźny, znowu taka forma, wracamy, ale dzisiaj chciałabym po prostu w ogóle, znaczy wiem, że dzisiaj mi się to nie uda akurat, bo dzisiaj mamy sporo, wiecie, rzeczy do zrobienia, mamy grilla takiego i wiecie, po prostu cały czas już od rana tylko słyszę na zakupy, tutaj posprzątać, tutaj w ogóle, wiecie, no jak w każdym polskim domu, jak przychodzą goście, to tak zawsze jest. I więc tak, ale jutro chciałabym troszeczkę skupić się na tym, żeby taki, nie wiem, wczoraj wieczorem tak leżałam i w ogóle, słuchajcie tego, wczoraj wieczorem byłam tak znudzona, w sensie tak mi było nudno, naprawdę, to była masakra, ja nienawidzę, jak mi jest tak nudno, naprawdę, bo nie. I ja wtedy akurat byłam też tak sfrustrowana po prostu, mówię, nic mi się, nawet jakbym sobie znalazła zajęcie, to mi się nawet nie chciało go robić i po prostu była masakra, więc chciałam po prostu, wiecie, tutaj zrobić taką relację, vloga takiego właśnie z tego, żebyśmy bardziej troszeczkę szukali, tak nazwałam to po angielsku, także exciting my boring days, exciting my lazy girl era, coś takiego. Nie wiem jeszcze, jak to nazwę, ale coś takiego, żeby właśnie po prostu szukać jakichś takich rzeczy, żeby się nie nudzić, żeby jakoś wykorzystywać ten wolny czas, więc może niektórych też zainspiruję w jakiś sposób, więc to jest plan na dzisiejszy film, w ogóle na ten film, nie dzisiejszy. A jeżeli oglądaliście chyba poprzedniego vloga, to ja to mówiłam właśnie, że szukałam journala i znalazłam w Action taki klasyk totalnie, w sensie no i tak w ogóle chciałam inny journal, ale już po prostu, wiecie, już po prostu tamtym się skończył. Naprawdę nigdy chyba jeszcze nie miałam takiej sytuacji, żeby wykończyć journal do końca, do ostatniej strony, naprawdę, więc fajnie, a ten ma jest taki, wiecie, duży, ma jeszcze taką tutaj zakładeczkę, w sensie o, i już sobie rozpoczęłam. Mogę Wam pokazać taką moją stronę na ten sierpień. Ja jestem zadowolona, robiłam też właśnie z tego TikToka takiego właśnie z moją koleżanką z Gabi, jak robiłyśmy te strony, więc tak tutaj dalej Wam nie pokażę. Jeszcze Wam pokażę, jak robiłyśmy bransoletki z Gabi. I ja naprawdę, ja jestem, mam wrażenie, że jestem beztalencie, w sensie, może, dobra, nie beztalencie, ale nie wiem czemu. Jeżeli robicie bransoletki z muliny, to możecie mi dać znać, bo ja, patrzcie, tutaj mi spoko wyszedł ten wzorek, w sensie, Boże, fokus, fokus, fokus.
Robiłam właśnie, tutaj zobaczcie, to jest taki wzorek, ale z tyłu znowuż to wychodzi mi coś takiego. I ja nie wiem, zobaczcie, to jest przód, a to jest tył. Ja nie wiem, czy to tak powinno być, czy ja coś źle robię. W ogóle już nie wspomnę o tym, że jak zaczynałyśmy robić inne wzorki, zaraz wam je pokażę, to po prostu ja myślałam, że dostanę, nie wiem, białej gorączki. Poczekajcie. Bo tutaj mam moje woreczki właśnie z muliną. Tutaj jest, zobaczcie, rozpiernicz. Ja kiedyś miałam fazę na robienie bransoletek z muliny, w sensie tak próbowałam, znowuż to nie, że robiłam. O, zobaczcie, to jest ta bransoletka, którą ja próbowałam robić. I tutaj wam gdzieś wkleję wzorek obok, jak powinien ten wzorek wyjść. Bo mi, no definitywnie coś tu nie poszło i nie wiem co. A tu jest w ogóle tył. I ja naprawdę nie wiem. Więc może też w tym vlogu będziemy się starać robić lepsze bransoletki. To jest chyba plan. Ale to bym chciała dokończyć, bo naprawdę wyszła mi naprawdę ładnie. Jestem z niej zadowolona, tylko mówię, no ten tył. I teraz pytanie, nie wiem, czy tak ma być, czy tylko ja coś schrzaniłam. Myślę, że to drugie, ale no nie wiem, w ogóle Wam pokażę jeszcze takie moje dwie bransoletki, które ja w ogóle tą robiłam w zeszłe wakacje. I dlatego ją zostawiłam tak na pamiątkę totalnie. Tylko że no, w sensie, no mówię, no to wyszło źle, ale widać chociaż jakikolwiek wzorek. Więc o, patrzcie. I no nie wiem, no. Chciałabym naprawdę się nauczyć o wiele lepiej robić bransoletki, a teraz uwaga, zobaczcie tył. No coś widocznie nie poszło nie tak, a tutaj tą bransoletkę robiłam w Hiszpanii. Właśnie jak byliśmy na obozie, dlatego to też ma dla mnie taki totalnie, mam do niej sentyment, ale no mówię, też wyszła troszeczkę średnio, że tak powiem. No i paznokcie, no wyszła średnio, ale no zostawiam te bransoletki, a tą będę jeszcze kontynuowała. Może nie, że jako bransoletkę, ale jako na przykład zakładkę do książki czy coś, myślę, że będzie mega spoko. No jeszcze jeżeli chodzi jeszcze o te bransoletki, ja naprawdę chciałabym zrobić taką z tą falą. Nie wiem, czy wiecie, o którą mi chodzi. Jeżeli jesteście zatagowani właśnie mniej więcej w te tematy tych bransoletek, to chciałam bardzo zrobić taką z tymi falami. Tutaj Wam może gdzieś wkleję zdjęcie. Bardzo mi się podoba ta bransoletka i będę może próbowała zrobić ją w tym vlogu. Ale jak ja naprawdę stwierdziłam już po tych moich próbach, tych, wiecie, pro bransoletek, no dla mnie to jest naprawdę pro tamta bransoletka, więc stwierdziłam, że zrobię póki co od podstaw zacznę, bo ale naprawdę mieć taką umiejętność robienia czegoś takiego, to jest po prostu naprawdę, nawet wiecie, na prezent, czy po prostu, no, strasznie bym chciała, więc może się nauczymy, zobaczymy. No.
Klasycznie zrobiłam sobie kawę i zasiadłam do mojej nauki praktyki angielskiego. Dzisiaj będę sobie chyba powtarzała właśnie wynalazłam mój stary taki, wiecie, w sensie nie stary, może nie aż tak, ale taki słownik i właśnie będę sobie powtarzała wszystkie słówka, które tutaj mam mniej więcej, wiecie, będę sobie tak czytać, też przy okazji ćwiczyć mowę i właśnie może sobie też jeszcze z czatem GPT porozmawiam, także akurat czat świetnie, naprawdę mocno mi pomaga, w sensie wiecie, po prostu takie randomowe teksty do rozmowy daje. W taki sposób wam tutaj powiem. Czat naprawdę, jeżeli go zapytacie właśnie o taki randomowy totalnie temat do rozmowy, on wam go da i wiecie. I ja naprawdę później sobie, wiecie, włączam tam dyktafon i mówię tam, prowadzę monolog mój oczywiście, a on mi później, wiecie, na przykład poprawia moją wypowiedź, jak na przykład lepiej by mogła brzmieć z jakimś na przykład użyciem jakichś innych słów albo fraz, albo na przykład właśnie, wiecie, tak sobie powtarzamy, to naprawdę, naprawdę spróbujcie, tak wiecie, po swojemu, ale naprawdę mocno mi pomaga. Dobra, ale mam taką jakąś w ogóle, nie wiem, teraz jak to ująć, motywację do tego, żeby sobie po prostu poplanować coś. Jak to wyszło? Oglądałam sobie jakiś film na YouTubie, w trakcie sprzątania oczywiście, i właśnie gdzie jakaś dziewczyna właśnie promowała Notion. I w ogóle ja sobie przypomniałam o istnieniu tej aplikacji, bo ja tak naprawdę w ogóle nie zapomniałam. Ja na początku roku ogólnie, 2025, co szybko chcę coś powiedzieć. Planowałam sobie w ogóle na tej aplikacji dużo, dużo. Nawet w sumie widzieliście, jeżeli jesteście ze mną dłużej, to ja tam sobie planowałam w ogóle rok 2025, gdzie te wszystkie w ogóle cele. Ja nie wiem, no. Coś tam na pewno wiadomo, no coś tam doszło do skutku i w ogóle. Ale nie, ja i tak jestem team taka właśnie, wiecie, plany noworoczne, bo naprawdę na pewno mnie coś zmotywowały. Może tego nie widać tak w rzeczywistości, wiecie, że po prostu no nie odwzoruję na przykład, nie wiem, jakiegoś stylu 1 do 1, wiecie o co chodzi? Po prostu bardziej chodzi o nawyki. I myślę, że to się udało. Więc tak, i do czego zmierzam? Że chciałam właśnie sobie planować na tej aplikacji. I na przykład tutaj jakiś czas temu, już to było kilka miesięcy temu, planowałam sobie taką moją motywacyjną tablicę, kolejną, bo ja tak dość często potrzebuję sobie, wiecie, takie rzeczy odświeżać. Nie wiem, czy będę to jeszcze raz teraz robiła. Naprawdę, ja uwielbiam takie rzeczy robić, naprawdę przysięgam. I w ogóle tutaj mam taką kartkę. Ja sobie w ogóle wszystkie te rzeczy z tej listy planowałam na kartce. Na przykład, nie wiem, jak tutaj mam w rogu, nieważne, w rogu na przykład jakieś gofry z czymś, jakieś zdrowe gofry, nie wiem co, to ja sobie na przykład tutaj, wiecie, planowałam idealnie właśnie w tym samym kwadraciku, no wiecie, położeniowo to jest wszystko tak samo i sobie planowałam mniej więcej, jak na przykład żeby zrobić, żeby to, co jest na tym zdjęciu, doszło do skutku i sobie, wiecie, planowałam, że na przykład kupować bardziej minimalistyczne talerze i w ogóle ładne takie robić, sprawić, żeby jedzenie było takim clean nawykiem, czystym nawykiem, coś takiego. I na przykład, żeby próbować nowych rzeczy, testować i w ogóle. I to są takie, wiecie, ja sobie dawałam takie wskazówki, takie ala. I tak właśnie będę sobie to teraz wszystko przypominać, przeczytam sobie to całe wszystko, nawet może wezmę sobie mojego vision boarda na 2025, ten też właśnie summer vibe i sobie coś tutaj poplanuję. Nie wyjdę na dwór, bo w ogóle chciałabym to zrobić na dworze, bo jest spoko pogoda, ale, uwaga, ale siedziałam sobie razem z moją rodzinką na tarasie i nie wiem, odgarnęłam chyba jakoś, dotknęłam osy, wiecie, odgarnęłam ją i ona się na mnie chyba zdenerwowała, bo później, chwilę później mnie, nie wiem, czy mnie urządliła, czy nie, czy po prostu mnie dotknęła tym żądłem i ja aż po prostu zaczęłam tak panikować, że masakra. Więc tak, i później miałam wrażenie, że ta osa ze mną lata i w ogóle, więc ja już nie idę na dwór. Koniec, to się skończyło, ja nie idę na dwór, nie wiem, czy już dziś pewnie dzisiaj jeszcze wyjdę, ale to później, nie teraz. Posiedzę sobie w domku, wolę chyba siedzieć w domu i czuć się bezpiecznie, bo nie komentuję tego. Ale jest mi w ogóle chłodno w domu, nie wiem, czy po prostu... I don't know. Więc to są teraz plany na teraz, ale się jaram, bo ja w ogóle uwielbiam takie rzeczy, naprawdę po prostu, wiecie, planować, ten Pinterest odtwarzać, w sensie nie odtwarzać, Boże, ja nie odtwarzam Pinteresta, ale wiecie, po prostu tak oglądać, coś sobie planować, inspirować się, naprawdę kocham, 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 więc to są teraz moje plany na teraz. Zebrałam w większości wszystkie moje vision boardy, znaczy jeszcze jest tam ten jeden summer, ale nie mogę go w ogóle ściągnąć, jakoś zbyt mocno go przyczepiłam. Więc tak, tutaj jest pierwszy, znaczy number one. Tutaj mamy mój vision board na 2025, tak ogólnie. Jeżeli nie widzieliście, to możecie sobie mniej więcej spojrzeć. A tutaj jest mój vision board study. Nie wiem, czego teraz chciałabym używać, w sensie, no wiecie, mniej więcej wszystkie takie inspiracje próbuję zbierać i tutaj jeszcze mam moje opisy co do tego vision boarda. I będę sobie teraz mniej więcej tak wszystko, wiecie, zbierać, próbować otwierać właśnie tą aplikację Notion. A sezon na borówki trwa, także ja korzystam totalnie z sezonu. Wczoraj też właśnie jak się budziłam, to moja mama przywiozła właśnie chyba z ryneczku takie 2 kilo borówek i po prostu, Boże, naprawdę kocham. Ja jestem naprawdę pochłaniaczem borówek. Kocham.
Czytam sobie teraz te moje cele na ten rok, które miałam. I powiem wam szczerze, że ja totalnie w ogóle mam wrażenie, że nie wiem, że to wiadomo, że nie ja jakby tworzyłam tą listę, ale żałuję bardzo jednej rzeczy, że nie zrobiłam takiego nawyku sobie, żeby czytać tą listę codziennie, dosłownie codziennie, żeby po prostu codziennie sobie te rzeczy przypominać. Serio, bo naprawdę jak ją przeczytałam, to poczułam taką w ogóle ogromną motywację, żeby działać i troszeczkę mi tego szkoda, że wiecie, że jakby nie skupiłam się na takich, bo ja zapomniałam zupełnie o tych niektórych celach. W większości je pamiętałam, ale jednak nie wszystkie, jednak ten vision board rozpisany dużo serio też troszeczkę znaczy. Ale myślę, że rozpiszę sobie teraz tak w journalu mniej więcej jakieś takie skróty myślowe, żeby nie skupiać się na całości jakby tych nawyków, tylko po prostu na pierwszym, na przykład pierwszym kroku, co mogę zrobić na przykład, nie wiem, dzisiaj albo jutro, żeby w najbliższym czasie po prostu, żeby jakby dojść do tych celi i nadal się rok 2025 nie skończył, więc taki jest mój aktualny cel, bo naprawdę czuję się totalnie zmotywowana moimi przemyśleniami tam wtedy. Patrzcie tam na pieska, na psinkę. Kaju. No więc tak spędzamy niedzielę. Kajuś, co ty robisz?
Daj jej spokój, ona chce rozszarpać to.
Patrzcie, kto przyszedł na English.
That's me.
Jak oceniasz jagodzianki?
No, którego jeszcze nie robimy. Jagodzianki? Ogólnie chyba najlepsze, jakie jadłam w tym roku.
Bo wcześniej zrobiłaś, ale te są lepsze.
No.
Inne ciasto.
Bo robiłam z innego przepisu, no.
No, inne ciasto jest.
Ale pamiętasz, że ci wtedy mówiłam, że wtedy to robiłam z tej książki rozkosznego tej, a z książki chyba tej różowej i tam było, że tylko, że to było to ciasto z jakąś czarną porzeczką chyba, drożdżówki z czarną porzeczką, no coś takiego, z jakąś porzeczką.
No, której? Okej. To nie jest czarna porzeczka.
No a te są właśnie te Lux od tej na tego jego i stronie.
No to one są najlepsze. W ogóle dobra proporcja ciasta do jagód.
Tak.
Także 10 na 10.
A tam Kaja rozbraja.
System.
Tak. Będziemy się zaraz uczyć. Robiliśmy sobie kawusie.
No musimy. Musimy, musimy. Typ, co ma laga. No.
<laughs> To jest frustracja. Naprodukowałam się przed chwilą zupełnie niepotrzebnie, bo jakby, nie wiem, nie rozumiem tego jakby w iPhone'ach w ogóle, że jak na przykład, nie wiem, zapełnia wam się cała pamięć w telefonie i na przykład, nie wiem, w trakcie jak nagrywacie jakiś film, pewnie, nie wiem, czy w ogóle kiedyś tak mieliście, ale jak na przykład nagrywacie jakiś film, to w żadnym momencie to wam jakby nie pika, że ta pamięć brakło, że wiecie, że brakło pamięci i że wam przerywa nagrywać film. I ja naprodukowałam się po prostu tutaj moje myśli, wylewałam z siebie i w ogóle. I nie wiedziałam, że brakło mi pamięci w telefonie i nic się nie nagrało. Ale może nawiązując tak pokrótce, co chciałam wam przekazać, jest to, że aktualnie w ogóle zasiadam do mojej praktyki angielskiego. W ogóle chciałabym troszeczkę pozmieniać też coś w tej praktyce, bo mam wrażenie, że ona nie działa tak, jak powinna i chciałabym po prostu coś pozmieniać, a uważam, że wakacje są od tego, żeby się za to wziąć. Mówiłam o tym w ogóle wcześniej, że jak ostatnio planowałam razem z Wami, to było 2 dni temu, jak planowaliśmy tam na podstawie tych moich vision boardów, razem z aplikacją Notion, to doszłam do takich wniosków, że ja... W ogóle czekajcie, zacznę od tego. Moim ulubionym cytatem jest taki cytat, żeby się skup się na stopniu przed tobą, a nie na całych schodach. I jakby ja tak naprawdę zrozumiałam, że te wszystkie moje plany noworoczne były zaplanowane, ale one jakby odnosiły się do szczytu schodów. Że jakby wszystko to, co tam było zaplanowane, to był szczyt. I ja miałam wrażenie, że ja chcę wejść na ten szczyt bez wchodzenia po schodach. Nie wiem, jakbym chciała wlecieć na ten szczyt. Nie wiem, czy mnie rozumiecie, ale dlatego właśnie ostatnio wzięłam sobie, rozpisałam pierwszy krok, czyli że właśnie step in front of me, czyli jakby pierwszy stopień. I wszystko sobie rozpisałam, wiecie, mniej więcej pierwszy krok, który chciałabym zrobić do tego w związku z tym wszystkim. I na przykład jako taki pierwszy krok, że na przykład zamiast tego, że ja chciałabym nie wiadomo jakie już od razu praktyki jogi, już po prostu skupić się od razu na stroju, skupić się na moim mindsetie w trakcie, skupić się na tym, żeby być obecnym, skupić się na tym, żeby po prostu nie wiem ile trwała ta praktyka, zacząć od tego, żeby ćwiczyć po prostu codziennie troszeczkę jogi z rana. I to jest mój pierwszy krok. I później za jakiś czas po prostu będę sobie, wiecie, dokładać, dokładać i na tym się zbuduje nawyk. Taka jest moja wizja oczywiście. Ale tak jest. Albo na przykład, żeby zamiast tego, żeby nie wiadomo jak wasz styl od razu zmieniać, żeby po prostu zacząć od tego, żeby posprzątać swoją szafę tak porządnie. I na przykład, wiecie, posprzedawać rzeczy, w których już się na przykład nie czujecie dobrze, które odbiegają od tego stylu, który chcielibyście stworzyć i po prostu, wiecie, zacząć od małych rzeczy. Kolejny taki mój jeszcze przykład jest związany na przykład właśnie z akceptacją siebie, z kochaniem swojego ciała, jak to wszystko, wiecie, zaakceptować i darzyć je sympatią jakąkolwiek, pokazywać mu, wiecie, troskę i w ogóle, to zacząć od tego, żeby po prostu, ja na przykład sobie tak napisałam, żeby codziennie wieczorem pisać coś miłego o swoim ciele. Póki co, może za jakiś czas będę chciała na przykład też dodać, żeby pisać coś fajnego o sobie, żeby po prostu zbudować fajną relację ze sobą. I nie wiem, zobaczymy, czy taki sposób w ogóle zadziała na mnie, nie wiem, bo... Ale mam... Zobaczymy, no wiecie, próbuję nowych rzeczy, ale jestem z siebie dumna, bo do jakichś tam wniosków doszłam i tak troszeczkę ostatnio miałam taki czas też właśnie na przemyślenia i fajnie. Także ja się teraz zabieram za moją praktykę. Mam kawusię. Mam nadzieję, że tego momentu nie wytnę, tylko dlatego, że po prostu jakiś mam dziwny kadr, w sensie nie wiem, że nie, że kadr, ale dziwnie, dziwnie wyglądam w tym. Ja mam tendencję do wycinania takich rzeczy. I mam tendencję do tego, żeby po prostu takich rzeczy nie wrzucać. Ale z drugiej strony, jakbym się hamowała, to bym nic nie nagrywała. Bo niestety nie mam genialnego sprzętu.
Okej, ja mniej więcej już skończyłam, więc będzie taka moja mini zakładeczka. Jestem z siebie bardzo zadowolona, bo ja, no mówię, no nie mam takiego talentu do takich rzeczy, a wyszło naprawdę, naprawdę ładnie. Jestem z siebie dumna, no tył, no to no, ale fajna.
Aktualnie idę robić płatki pod oczy DIY. Przepraszam Was, że z lampą, ale moje światło u mnie w pokoju jest tragicznie naprawdę, więc tak, ja idę robić sobie płatki pod oczy, bo mam wrażenie, że czuję, że potrzebuję takiego wewnętrznego przytulenia siebie, że wiecie, że po prostu zrobić coś takiego dla siebie. Jest 18, a ja czuję po prostu, że chciałabym się tak, wiecie, wziąć taką długą kąpiel, więc chyba lecę to zrobić i wiecie, tak po prostu, żeby zrobić coś takiego miłego dla siebie, bo tak.